Podium Filip Nivette, Kamil Heller.
No i Filip też ma e, swój pomysł na kryterium na Karowej, bo jedzie bez świateł, e, a więc z góry upatrzonym torem podejrzewam, który ma wybrany i którego widzieć nie musi. No ale fantastyczna oprawa plus doświetlenie tego odcinka, bo przecież na żywo e, jest on transmitowany przez telewizję polską, więc świateł tak naprawdę nie potrzeba. Wystarczy ten blask, aby pokonać Karową być może bezbłędnie. Nie wiem o tym, że któż zna lepiej Karową od Filipa Niveta.
szesnaście pięćdziesiąt sześć setnych czas do poprawienia, czas Tomka Kuchara. Filip Nivette ja w tej chwili mniej więcej w połowie już przejazdu kryterium Karowej, elegancko, bardzo ciasno objechana ta beczka, absolutnie bezbłędnie, ale na tej pierwszej beczce tuż po starcie tam były drobne problemy, na pewno kosztowało to Filipa kilka dziesiątych sekundy straty, ale jest jeszcze czas, żeby to nadrobić. Jeszcze jest kilkaset metrów, jeszcze trzeba wjechać na górę i później tutaj ponownie pojawić się na tej beczce, a później już tylko zmierzać do mety i patrzeć na wynik, i patrzeć na czas, jaki wyświetli się na tablicy. Góra bardzo elegancko.
Wjazd. Ciekawe, co tutaj jeszcze nam zaserwuje Filip Nivette.
Łukasz, bardzo płynna jest ta jazda Filipa Nivette.
Bardzo, bardzo spoglądam tutaj.
To często, to często tak jest, że wydaje się, że ten samochód jedzie powoli, mało spektakularnie, a później, kiedy wpada na metę, okazuje się, że to jest doskonały czas. No i może tak będzie też w przypadku Filipa. Już za chwilę się wszystko wyjaśni. Beczka tutaj przy głównej trybunie doskonale pokonana, jeszcze ostatnia i za kilka sekund będziemy wiedzieli, jaki to jest rezultat. Czy Tomasz Kuchar wciąż będzie liderem? Tak, Tomasz Kuchar wciąż będzie liderem.